No i marnuje jedzenie. Wszyscy w Wiedźminie marnują jedzenie. Det-, Detmold w Wiedźminie dwa też rzucił jabłko na ziemię. No i nie, nie dojadł go. Gaunter O'Dimm tak samo. Eee, no jeszcze, e, w sumie jeszcze kiedyś Geralt jadł jabłko w Wiedźminie trzy, jak był w Kaer Morhen chyba. Tak, i wtedy, e, wtedy tam e, z Eskelem rozmawiał. E, właśnie jak on tam prowadził sekcję potwora, to też jadł jabłko, ale nie wiadomo co z nim, nie wyrzucił go. Ale Detmold i Gaunter, no nieładnie tak, kurczę, marnować jedzenie. A dzieci w Afryce głodują, dokładnie. Dokładnie.
Co z nim zrobiłeś?
Odesłałem go tam, skąd przybył.
Chyba nie zrobiłeś mu krzywdy.
A tfu.
Jedynie pozbyłem się natręta. Nie było potrzeby, żebyście dłużej fascynację.
Właśnie, Jen nie dba o środowisko. Drzewa poszły na łóżko, a ona je wyrzuca.
Bo widzisz, Geralt